Tadeusz Boy-Żeleński. Zakończenie. Pewnego wieczoru lub raczej pewnej nocy, wychodząc z jakiegoś bankietu, spotkałem się w drzwiach z panią Marią Kasterską. Uszliśmy parę kroków razem. Gdzie można by jeszcze iść? Spytałem, będąc w Paryżu niepoprawnym włóczęgą. Ja pana zaprowadzę. Szedłem posłusznie zaciekawiony. Wkroczyliśmy w najpoufniejsze zakątki dzielnicy łacińskiej, jakieś stare ulice, stare kościoły. Okazuje się, że pani Kasterska jest namiętnie zakochana w dawnym Paryżu. Zna każdy kąt, każdy kamień, o każdym ma coś ciekawego do powiedzenia. No cudnie jest. Księżyc płynie swobodnie po przestrzeni bez chmur, tajemnych uczuć niepojęta władza, odbiera sen, tęsknotę, naprowadza, jak śpiewają w operze. Miałam o panu gorsze wyobrażenie, mówi pani Kasterska z poważną minką, ale widzę, że pan dosyć dobrze umie chodzić. Po Paryżu choćby całą noc, odpowiadam. No to pana jeszcze gdzieś zaprowadzę. Przecinamy Sekwanę samym cyplem wyspy Świętego Ludwika. Okrążamy milczący Hotel Lambert i przechodzimy na prawy brzeg. Jakże głęboko w nocy uśpiony jest Paryż, jak szanuje spoczynek nocny to najpracowitsze miasto. Wszystkie okna ciemne, jedynie na ogromnej płaszczyźnie bocznego ślepego muru błyszczy czerwoną firanką jedno samotne okienko. Nie wiem czemu, ale w tym oknie czytam nagle całą powieść Balzaka czy Barbeja. Mijamy wiele ulic. Przystajemy pod starym pałacykiem pani de Sévigné, dziś muzeum. Moja przewodniczka sunie przez labirynt ulic bez jednego wahania, z nieomylnością lunatyczki. Wchodzimy w zamknięty czworobok domów, tworzący ogromny plac. W nim ogród, po rogach cztery fontanny, w środku konny pomnik. W tej chwili wszystko śpi. Światło księżyca leje się na tę pustkę. To plac des Vosges. Może tam byłem kiedyś, może nigdy, ale w tej chwili wydaje mi się czymś czarodziejskim. Mury mówią, kamienie mówią, słyszy się je jak muzykę.
Późno jest. Przejeżdża automobil, chce odwieźć moją przewodniczkę. Odmawia z oburzeniem. Nigdy, powiada, w Paryżu nie używam tego wstrętnego pudła, chodzę piechotą. Niech pan jedzie, jeżeli pan zmęczony, wrócę sama, nie boję się. Oczywiście ja znów się oburzam, jak przystało na rycerskiego Polaka, i odprowadzam tę drobną i mężną kobiecinkę przez pół Paryża, aż gdzieś za Panteon, po czym już o brzasku leniwo wlokę się do domu. Och, te powroty o świcie pieszo, ileż mi one chwil przypominają, ile razy tak wracałem. Powrót godzinę, półtorej godziny do domu w nocy nie był tu za studenckich czasów niczym niezwykłym. Dorożka była fantastycznym zbytkiem, zresztą nie było ich w nocy, a jeżeli która wzięła pasażera, to o tyle, o ile jej to było po drodze do domu. Ileż uroku miały takie powroty, pełne myśli, marzenia, drażnione budzącym się życiem rannego Paryża. W szarzejącym ledwie brzasku ciągnęły wozy z warzywem, z mlekiem. Czasem doczekało się otwarcia piekarni, kupował człowiek ciepłą bułkę chleba, potem otwierali mleczarnię. Świeżutki żerwę z chlebem, cóż za pyszne śniadanie w wygłodzeniu bezsennej nocy. Szło się wolno, smakując chleb, ser, poranek. W perspektywie łóżko, gorąca kawa i książka w łóżku i utopiony w niej dzień i znów Paryż. Życie próżniacze, a pełne, niezmącone żadną inwazją rzeczywistości. Czy może istnieć idealniejszy teatr marzeń niż tu, wśród tych mówiących kamieni? Czarne wieże Conciergerie odbijające się w Sekwanie. To znów pomnik Maupassanta w parku Monceau i jego niemodna Paryżanka w sukni z bufami albo Musée pod komedią francuską. Wreszcie o każdej porze dnia i nocy zawsze niespodziany, zawsze jak gdyby pierwszy raz widziany plac Zgody. To znów z wyżyn Sacré-Cœur, morze Paryża spowite delikatną mgłą. Ale każda ulica, trudno powiedzieć, na czym polega czar tych ulic. Ileż razy wówczas przed laty, zmęczony chodzeniem, siadałem na imperialkę omnibusu i jechałem wszystko jedno gdzie, patrząc sennie, wystawiając się na promienie miasta, niby w kąpieli słonecznej na działanie słońca. To znów wieczór. Co za rozkosz przecinać miasto z lewego brzegu na prawy, omnibusem w trzy siwe konie. Sławny Batignolles Clichy-Odéon, robić zakręt koło Saint-Sulpice, patrzeć z góry na te tak dramatyczne wody Sekwany, przepychać się w trzy konie długą ulicą Richelieu, zanurzyć się na minutę w gwarze przecinanych bulwarów i już piąć się pod górę na Montmartre, zaglądając niemal w niskie okna antresoli na tych wąskich, ludnych uliczkach.
Wyznam po cichu, w ciągu tych kilku miesięcy pierwszego pobytu nie byłem właściwie nigdzie. Ani w żadnej bibliotece, ani w sali wykładowej, ani o zgrozo w komedii francuskiej. Nie znałem nikogo, nie zamieniłem dwóch słów z żadnym Francuzem. Pławiłem się jedynie w ulicy Paryża. Raz, pamiętam, spędziłem cały dzień wiosenny na jakimś skwerze, na przemian drzemiąc, gapiąc się, czytając Cezara Birotteau. Hm. Po kilku miesiącach tego wałęsania się wróciłem innym człowiekiem. Magia Paryża. Niedawno temu zakrawałoby to na mistycyzm. Dziś, wobec wielu nowych pojęć naukowych, wydaje się to czymś zupełnie realnym. Czyż nie mogą kamienie mówić? Czyż nie może dusza miasta wnikać w duszę człowieka nieuchwytnym fluidem? Mury Paryża są bardzo szczodre. Kiedy człowiek wałęsa się po tym mieście, ma uczucie, że jest mądry. Złudzenie. To Paryż jest mądry za niego. Odczuwa się to bardzo dotkliwie, kiedy się wróci do domu i wyjdzie ze sfery działania tej potężnej dynamo. Pamiętam jedno takie przedpołudnie przed dwoma laty, w dzień wyjazdu z Paryża po krótkim pobycie. Siedziałem na tarasie kawiarni, przygrzewało łagodnie majowe słońce. Byłem trochę niewyspany, sączyłem aperitif, nauczyłem się już znaczenia tego wyrazu, przydrzemując trochę od czasu do czasu. Miałem uczucie, że jestem Diogenesem grzejącym się na słońcu. I nagle przyszło na mnie olśnienie. Ujrzałem przed sobą otwartą, wspaniałą karierę. Zastanawiałem się mianowicie, że w naszej epoce są ludzie uczeni i mniej uczeni, mędrsi i mniej mądrzy, ale że zanikła profesja, która istniała w starożytności. Mędrzec. Ha, co to był mędrzec? Trudno dziś określić. Mędrzec nie potrzebował pisać książek, nie potrzebował robić wynalazków, ani dokazywać jakichś szczególnych rzeczy. Wystarczyło parę rysów, parę gestów. Hmm? Mędrzec. To był pewien stosunek do życia, do siebie samego, do świata. Taki Diogenes. Zerwał z kobietami i sprawił sobie drewniany kubek. Mędrzec. Jakiś tam Greczyn nie uznawał innej linii, tylko prostą. Przyjaciele musieli za nim chodzić i pilnować go, aby nie wlazł do rzeki albo nie rozwalił sobie głowy o drzewo. Mędrzec. Inny uszedł po prostu kilka kroków, aby zadać fałsz komuś, kto twierdził, że nie istnieje ruch. Ha, mędrzec. Kazałem sobie podać jeszcze jeden werbut. Słońce łaskotało mnie rozkosznie po twarzy. Coraz bardziej czułem się mędrcem. Widziałem przed sobą drogę życia tak wyraźnie, że układałem sobie, iż pierwsza rzecz po powrocie do kraju będzie zamówić sobie bilety wizytowe z napisem Boy, Mędrzec. Potem w drodze zapomniałem o tym. Przypomniałem sobie, kiedym wysiadał na dworcu w Warszawie. O biada. Nigdy się nie czułem głupszy. Padał deszcz, zajechałem do domu, wróciłem do moich zajęć. Biletów wizytowych nie zamówiłem dotąd. Szanowni Państwo, najlepsza publiczności. No jak tu się nie cieszyć z naszego spotkania, skoro mam dla Państwa takie rarytasy, że haha, a nawet ho, ho. Mówiąc bardziej precyzyjnie, to Tadeusz Boy-Żeleński ma je dla Państwa, a ja je tylko odkurzam z warstewki zapomnienia, którą przykrył je niezmordowany czas. Odkurzycielem jestem tych perełek jedynie i smakoszem jak Państwo. Dzisiaj nasz autor zabiera nas na nocny spacer. No i gdzie będziemy spacerować? Wśród ulubionych wspomnień Żeleńskiego. Po Serocku, Wąchocku czy Sieradzu? <laughs> Nie, po Paryżu rzecz jasna. Najciekawsze jest to, z kim wypadnie nam ta przechadzka. Przewodnikiem będzie Maria Kasterska, pisarka i doktor literatury francuskiej. Jej niezwykle czarowne legendy i baśnie Podlasia spotkały się z entuzjazmem nad Sekwaną, gdzie została nagrodzona przez Akademię Literatury Francuskiej. Wszystkim zapiekłym w oburzeniu na naszego autora polecam jej biogram. To niezwykle ciekawa, wierząca głęboko kobieta i to właśnie ona pokaże nam ścieżki Paryża, którego już nie ma. Bezpiecznego nocą. Wraz z bohaterami będziemy mijali siedzibę największego polskiego stronnictwa na emigracji we Francji, Pałac Lambert. To chyba lepsze tłumaczenie francuskiego słowa hotel. Kupił książę Adam Czartoryski, skazany zaocznie na karę śmierci za powstanie przez swojego byłego carskiego przyjaciela i zmuszony do życia na wygnaniu. Przyjaciel był łaskaw docenić status księcia i skazał go na inny rodzaj pozbawienia życia niż pozostałych buntowników, ale nigdy nie było mu dane go wykonać. Ten budynek to ważny element narodowej spuścizny. Warto się interesować jego obecnymi losami, co polecam Państwa łaskawej uwadze. Przejdźmy się, proszę Państwa, ulicami Paryża. Niech i nam się udzieli czar nieistniejącego już miasta. Możemy w nim spotkać dom markizy de Sévigné. Pani ta zasłynęła kilkuset listami do swojej ukochanej córki, którą wydała za mąż i nie widziała przez kolejnych siedemnaście lat. W tym czasie pisała około dwóch listów tygodniowo, co stanowi potężny depozyt egzotycznej dla nas rzeczywistości. Ciekawe, czym ujęła Żeleńskiego. Idziemy przez najstarszy plac miasta. Za czasów monarchii to Plac Królewski, a obecnie to Plac des Vosges, Plac Wogezów. Nazwany tak na cześć tego departamentu Francji, który pierwszy zebrał pieniądze na rzecz obrzydliwej francuskiej rewolucji, co oznacza, że właśnie tam musieli mieszkać bardzo specyficznie nastawieni ludzie. A na koniec zostaje mnie pognębić miłośników serialu The Office. Otóż Ricky Gervais, obdarzony niewyparzonym językiem, niewątpliwie wiąże się z wymienionym w tekście świeżym Gervais. I nie może tu być mowy o tłumaczeniu bezpośrednim, bo świeży Gerwazy zostałby może pochwalony dzisiaj przez środowiska promujące głupotę i ohydę, ale wtedy oznaczał specyficzny rodzaj sera, wytwarzany po dziś dzień z krowiego mleka, słodki w smaku i pikantny jednocześnie. Brzmi dobrze z masełkiem i chrupiącą bułeczką, prawda? Proszę Państwa, jest jeszcze coś, co może ktoś przeoczył. Boy pisze o tym, że chodząc po ulicach Paryża, czytając znane tytuły, można się fałszywie poczuć mądrym. Mam wrażenie, że dzisiaj mamy nadmiar ludzi, którzy nie wiadomo skąd czują się od nas mądrzejsi. Jednocześnie żywię przekonanie, że zaczynamy się orientować, że wmawianie nam złudzenia, że ktoś jest mądry, może się okazać niczym przy wmawianiu sobie tego kogoś, że my jesteśmy głupi. Ciekawe, kiedy oni się zorientują. Jak Państwo sądzicie? Do usłyszenia za tydzień. Kłaniam się, wasz bojownik.